E T P na G P W. Poznaj produkty strukturyzowane na G P W. E T P na G P W. Dostęp do światowych rynków. Trackery. W poprzednich odcinkach omawiane były produkty strukturyzowane z pełną, częściową oraz warunkową ochroną kapitału. Wspomniane w tytule odcinka trackery są jednymi z produktów bez gwarancji ochrony kapitału. Jeśli chcesz zainwestować w spółki czy surowce, które nie są notowane na G P W, rozwiązaniem są trackery, czyli produkty, dzięki którym możesz zarabiać na wzrostach lub spadkach danego instrumentu bazowego. Interesując się trackerami, napotkasz na dwa ich rodzaje. Long, tożsame z nabyciem instrumentu bazowego, gdzie cena trackera zmienia się tak samo jak cena instrumentu, czyli zarabiasz na wzrostach notowań wybranych surowców, indeksów giełdowych, kursów akcji i tym podobnych. Short. Cena certyfikatu zmienia się przeciwnie do ceny instrumentu, czyli zarabiasz tylko na spadkach notowań wybranego aktywa. Trackery są dobrym wyborem, jeśli jesteś gotowy na poniesienie ryzyka analogicznego do bezpośredniego inwestowania w aktywa bazowe jeden do jeden lub dla certyfikatów short tracker zmian cen przeciwnych do zmian notowań instrumentu bazowego. Brak ochrony zainwestowanego kapitału rekompensowany jest możliwością uzyskania wyższej stopy zwrotu niż przy produktach z ochroną kapitału. Trackery są odpowiednie do inwestowania krótkoterminowego do trzech miesięcy. Wówczas bardzo dokładnie naśladują zmiany cen instrumentu bazowego. W długim terminie, powyżej kilku miesięcy, między innymi ze względu na dużą zmienność wybranych instrumentów bazowych, ich notowania mogą odbiegać od instrumentu bazowego. Pamiętaj, aby przed inwestycją zapoznać się z dokumentami takimi jak kluczowe informacje dla inwestorów, K I D, Key Information Document i innymi informacjami dostępnymi na stronie h t t p s dwukropek ukośnik ukośnik w w w kropka g p w kropka p l ukośnik produkty myślnik strukturyzowane oraz na stronach internetowych emitentów E T P. Dowiedz się więcej o E T P na G P W.